Kasia, podpowiedz, jak instruktor tańca może się promować? Instruktor tańca powinien oprzeć swoją promocję na marce osobistej, czyli pokazywać siebie. A dokładniej, jak ma się pokazywać? Co mówić? Może zaprosić na zajęcia, może pokazać, jak tańczy, może się pochwalić zdjęciami z turniejów, jeśli w takich bierze udział, może opisać, jak wygląda lekcja indywidualna lub zajęcia grupowe. Trzeba też mówić konkretnie, dla kogo są te zajęcia. Czy dla dzieci, dla dorosłych, dla singli, dla par. No i co dają takie zajęcia oprócz kondycji i super frajdy. Czy warto mówić o cenie? Pewnie. Ja bardzo lubię znać cenę usługi, zanim z niej skorzystam. Trzeba to jasno komunikować. No i adres, gdzie odbywają się zajęcia i w jakich godzinach. Jak taki instruktor w pojedynkę może sobie poradzić z nagraniami? Jeśli chce nagrać pogadankę, to bierze telefon w dłoń, wciska guzik rekord i gotowe. Jeśli natomiast chce nagrywać zajęcia, to trzeba zainwestować w niedrogi statyw i ten telefon umieścić na statywie. Jeśli chce, żeby było słychać, co mówi podczas zajęć, warto zainwestować w niedrogie mikrofony bezprzewodowe. Wtedy będzie dobrze słychać, co mówi i super widać, co robi. Myślę, że jest z czym działać. Dzięki za wszystkie wskazówki. Polecam się. A Ty? W jakiej branży pracujesz? Daj znać w komentarzu, a kolejne kilka wskazówek, jak się promować, trafi właśnie do Ciebie. Nie chcesz się ujawniać? Serdecznie zapraszam na indywidualną konsultację. Kasia Figura.